Cześć, witam was. Odcineczek po długiej nieobecności. Nie miałem czasu, bo musiałem, wiecie. Moja kuzynka ma osiemnastkę. Dobra. Teraz tak. Yy, zrobiłem sobie misję, bo tu mam odblokowane, co tam było jeszcze. Zrobiłem sobie do piątki. Zapomniałem, że miałem dzisiaj nagrywać odcineczek. I tak miałem z nim problemy, ale i tak doszłem do tego. Dobrze. Yy, to tak, teraz dla was zaatakujemy sobie kogoś z wyższego rankingu. Kogo by tu zaatakować? O, tu jest ktoś. Mały level, a gdzieś duży się puchar. Hmm. No, staty ma nawet dobre, ale i tak ja mam wyższy. Czekajcie, zdejmę sobie rzuty, bo i tak go rozwalę. Hmm. Ale dobry jest dziadu. Dobra. Jeszcze raz sobie... Kurczę, coś mi się... Dobra. No, zbijemy go trochę z honoru, bo jest przyszedł za daleko. U, za, u, za wysoko, dobrze. Bo jak pięćdziesiąty dziewiąty staty, jak ja miałem któryś tam kiedyś. Aha, trzy razy ataki dziennie, dobra. Teraz sobie zaatakujemy kogoś z wyższego rankingu. O, dziewięćdziesiąty jakiś tu jest. Coś zbija chyba, ale nie, za dużo siły ma troszkę. Dobra, to nie zaatakujemy, bo ma za dużo siły troszkę. O, tu osiemdziesiąty drugi. Hmm. I tu zaatakujemy sobie może osiemdziesiąty drugi, zobaczymy go. Może być. To... O, za dużo siły ma. Dobrze, raz się żyje. Grałem. To jeszcze raz sobie go zaatakuję. Za niedługo sto tysięcy będę miał. Uff, rozwaliłem. Dobra. No, to zaatakujemy sobie kogoś innego. Może mam jeszcze... Nie, za dwie oponki, dobra. Do, fajna rzecz, no. Dobra. Hmm, no. Hmm.
Chciałbym sobie o to kupić, ale dwadzieścia oponek nigdy w życiu na to nie dam. Małpka, ale dwadzieścia oponek nie opłaca się wam powiem. Nie opłaca się. Mój kolega kupił za ponad pięćdziesiąt ka takiego zwierzaka, taką małpkę. I dlatego wam mówię, że się nie opłaca. Jak wam się w pecie pojawi, to nie kupujcie. Kiedyś indziej wam się... Zaraz mi bateria w laptopie padnie. To wam nie radzę, nie kupujcie. Bo o tego zwierzaczka akurat kupiłem za chyba dwadzieścia czy dziesięć ka od mojego pieska. Bo mam dwa, bo tamten strasznie dużo siły dawał. O, bo mam teraz tego. Kupiłem chyba za dwadzieścia czy dziesięć ka. A wcześniej mi się pojawiał za trzy oponki. Wiedziałem, że taniego kupię i kupiłem za dziesięć ka. Nie wiem, czy dwadzieścia, ale to już nie ma znaczenia. I ten zwierzaczek, pamiętajcie, zawsze zwierzaczka dostaniecie, jak wbijecie sześćdziesiąty swój level, to dostaniecie zwierzaczka. Ja zmieniłem zwierzaka, bo ten dawał strasznie dużo siły, a ja nie potrzebuję siły. Dobra. No a ten daje osiemdziesiąt cztery, tylko na kondycję szkoda, że nic nie daje, bo kondycja by mi się tu przydała. Okej. Okay. No przydałaby mi się. Chyba zaraz będę kończył, bo mi zaraz bateria padnie w laptopie. Dobra. Zobaczymy, na jakiej pozycji jestem. No to tak. No, jestem na pozycji, zaraz wam powiem. Gram na P L jeden, jak ktoś chciał wiedzieć. Hmm, właśnie, jestem na pozycji mamy dwa tysiące sześćset czterdzieści trzy. Aha, pewnie ktoś zbija honor. No to jest ten, co ja powinien zaatakować. Ale nie, to ktoś wybija. Dobra. No. Zaatakowałbym sobie kogoś z większym levelem. Ale wiecie, no, trzeba czekać. O, fajnie. Dobra. Hmm. Mógłbym wam pokazać jeszcze moje jedno konto. Ale nie wiem, czy mi wystarczy czasu. Bateria już mi pada pomału. Dobrze. Tyle wpadła mi bateria. Proszę poczekać.